Chciałem pokazać, jaką wadę ma mój falownik SMV trójka, model 5 kW. Pokazuje ładowanie baterii 300 W, 7 A. W nocy przełączyło na bypass, bo już zabrakło baterii i rozładowuje baterię cały czas. Już tak nisko jest, 44,2. Wyjście na dom mam wszystko odłączone. Odłączone całkowicie panele. Obydwa stringi. 309 W pobiera cały czas z baterii, ale pokazuje, że ładuje. 7 A. Wejście z paneli 0 W. W ogóle 0 wszystkiego. Inwerter pokazuje cały czas, że ładuje baterię. Wyłączam go całkowicie. Teraz się nic nie dzieje. Panele dalej odpięte. Wentylator za chwilę się wyłączy. Nic się nie dzieje. Włączę jeszcze raz. Wyłączyły się wiatraczki. I proszę bardzo, znów pokazuje, że ładuje. 260 W, 6 A. Idzie z baterii ładnie. Cały czas wyczerpuje baterię. Jak przełączyło w nocy na bypass, mam ustawione 48 V, odcięcie 47,5 baterii. To tu nic nie odcina, tylko sobie cały czas pobiera.
Łączymy panele. Od razu pokazuje, że ładuje z paneli, nie? A tu nic nie ładuje. Bo nie ma z czego ładować.